Dobra, staweczka, słuchajcie, solidniejsza. cztery ziko. sto spinów, ale nie robimy turbo. Normalne. Co tu się stało? V S-y kurwa w pierwszym spinie? V S-y w pierwszym spinie? Za cztery złote? O kurwa, ale to da! pięćdziesiąt, dawaj pięćdziesiąt iks! O! To będzie, kurwa, dziesięć, dawaj, dawaj, dychę, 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 dychę. Ale to jebnie, kurwa, dawaj! O! Ile? Poka to! Tysiaczek! Dwa i pół klocka! Uhuhu! Bum! Trzy osiemset w jednym spinie! Jedziemy dalej! O kurwa mać, ja pierdolę. Ale się pięknie rozpędził, nie? Ja pierdolę, mówiłem cztery K. Słodko. O! I to jest to. <laughs> I to jest wantedzik. Dawaj jeszcze fałesiki, dawaj jeszcze. Na dokładkę. Pięknie, dwa jeszcze! Wow, czapy jeszcze połączy, stary. I to jest wild! Ja pierdolę, to też będzie grubo, nie? Nie, nie połącz czap przecież, debilu. Myślałem, że połączy czapy, ale jest pięknie i tak. Skrypcik, słuchajcie, tysiąc, bym nawet powiedział, stary, tysiąc sto pięćdziesiąt. Pięknie, moi drodzy.